Hej, z tej strony Przemysław Mikulski, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak ja obrabiam swoje zdjęcia, jaki jest mój workflow i ogólnie jak ja to robię. Także zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj zajmę się trzema zdjęciami, które będziemy wspólnie obrabiać. Są one dosyć różnorodne, także no będę mógł lepiej zobrazować poszczególne jakieś różne sytuacje podczas robienia moich zdjęć. Jest jedno zdjęcie nocne, są dwa zdjęcia z natury, jedno bardziej takie, mm, takie bardziej mroczne, które będziemy chcieli przerobić na bardziej ciepłe, bardziej sympatyczne. No i trzecie jest takie normalne po prostu i też pokażę, że nie zawsze jest wymagana ogromna obróbka, żeby zdjęcie było po prostu ładne. Dlatego zajmiemy się już pierwszym zdjęciem, które, którym będzie taki grzybek po prostu. Jest to zdjęcie naprawdę ładne, ale chciałbym je zrobić takie bardziej ciepłe, bardziej sympatyczne, więc zajmiemy się najpierw tym zdjęciem. Jest tutaj zastosowana zasada pierwszego rozmytego planu, o którym mówiłem w ostatnim filmie, także jeżeli chcecie go obejrzeć, link macie w opisie. No i właśnie dzięki temu to zdjęcie wygląda o wiele ciekawiej, ma ładne rozmyte tło z tyłu i ma ładnie rozmyty pierwszy plan. Naprawdę fajne zdjęcie, które można, jak się je ładnie obrobi, naprawdę może być super. Podczas mojej obróbki jest kilka elementów, które są bardzo, bardzo istotne w tworzeniu mojego stylu obróbki i to, co charakteryzuje tak naprawdę moje zdjęcia. Przedstawię tutaj właśnie te poszczególne elementy, ale później już będę je przewijał, żeby się nie powtarzały. Teraz omówię je bardziej dokładnie, później będę tylko wracał do elementów najbardziej istotnych. Także ja na początku zajmuję się po prostu wartościami podstawowymi, dlatego zacznijmy od ekspozycji, kontrastu światła, cieni, białych oraz czarnych, przejrzystości, takich rzeczy. Także ekspozycję ja zazwyczaj sobie daję troszeczkę wyżej, kontrast daję na dwadzieścia pięć, coś takiego. Lubię, jak zdjęcie jest po prostu wyraziste, jest to dla mnie po prostu ładniejsze. Światła właśnie damy w tym przypadku więcej. Tutaj już nie mam zasady co do światła, w każdym zdjęciu robię co innego. Zazwyczaj powtarzalny jest kontrast oraz ekspozycja u mnie, zazwyczaj lubię to trochę podja- podświetlić. Cienie tutaj też możemy dać trochę wyżej, na jakieś dwadzieścia pięć, białe również na jakieś piętnaście, czarne i tu jest u mnie standard, że daję zazwyczaj na minus pięć. Także standardem dla mnie jest przejrzystość na poziomie piętnaście. Kiedyś dawałem na setkę, ale wstydzę się tego, można tak to ująć. To były ciemne czasy, ale już tak nie robię. I teraz bardzo dużą różnicę zrobi temperatura w balansie bieli. A mianowicie tę temperaturę dam na po prostu cieplejsze barwy. I wydaje mi się, że tutaj wartość pięć tysięcy czterysta albo pięć tysięcy trzysta powinno być naprawdę w porządku. Osobiście ja bym dał nawet na pięć tysięcy pięćset, jakoś mi to bardziej pasuje i podbiłbym trochę ekspozycję na jakieś zero przecinek czterdzieści.
Możemy klikając P w Photoshopie, ponieważ dzisiaj obrabiamy w Photoshopie. Klikając P możemy zobaczyć, jak wygląda, wyglądało zdjęcie przed, jak wyglądało po. No i jest różnica, tak wyglądało przed, tak wygląda po. Jest naprawdę duża różnica już moim zdaniem, ale różnica będzie jeszcze większa, jak przejdziemy do następnego etapu. Także tym bardzo istotnym etapem jest, są krzywe. I one naprawdę bardzo charakteryzują moje zdjęcia. Kiedyś chciałem osiągnąć efekt zdjęć Nowciaxa, a mianowicie jego zdjęcia mają taki, powiedzmy, że szary filtr na całym zdjęciu. Te, na przykład czerń nie jest do końca czarna, tylko jest taka bardziej trochę szarawa, coś w tym stylu. I tak kombinowałem, jak można osiągnąć ten efekt. I w sumie na to wpadłem, jak to zrobić. Nie wiem, czy Nowciax robi to w taki sam sposób jak ja, ale ja wymyśliłem własny sposób, który też po części charakteryzuje to, jak wyglądają moje zdjęcia. Także w krzywych ten punkt w lewym dolnym rogu dajemy sobie na troszeczkę wyższe wartości, coś w tym stylu, żeby była, by, było to takie szare, takie wręcz bez, bez saturacji. I teraz robimy standardową eskę, która podbija nam kontrast, podbija nam taką wyrazistość po prostu. Także robimy sobie taką właśnie eskę tutaj, tutaj i kombinujemy, żeby to ładnie po prostu wyglądało. Nie przesadzamy z, to, z tą szarością, ponieważ ona już jak się z nią przesadzi, to nie wygląda to ładnie. Ja to daję czasem właśnie tak dosyć subtelnie. I już to zdjęcie naprawdę wygląda zupełnie inaczej niż wyglądało. Tak wyglądało przed, bardzo zimne, ponure zdjęcie. Teraz jest ciepłe, przyjazne, naprawdę fajne. Jeszcze podbijemy zaraz kolory, do czego właśnie wrócimy. Saturację sobie podbijemy na jakieś pięć. pięć powinno być w porządku. Teraz przechodzimy do barw, po prostu do barw, do nasycenia, do luminacji, do zmiany kolorów. Zazwyczaj zielone daję na minus dwadzieścia pięć, żeby było trochę tego, tej żółci, jakoś mi się to po prostu podoba, zwłaszcza jak teraz mamy jesień. Po prostu moim zdaniem to fajnie wygląda. Żółć dam właśnie też na minus dwadzieścia pięć, żeby był trochę bardziej czerwony. I nasycenie właśnie, nasycenie dam zielonego na trochę wyższy poziom, na jakieś dwadzieścia pięć. Tak samo z żółtymi. Żółte właśnie trochę niżej, na piętnaście powinny być w porządku. Tutaj mamy rozdziel tonowanie, jednakże ja tym się zajmuję dopiero pod koniec mojej obróbki. Przechodzimy teraz do korekcji, jest to bardzo szybki etap, zazwyczaj daję włącz korekcję. Włącz korekcję obiektywu włączam zazwyczaj tylko wtedy, kiedy chcę, aby zdjęcie było jaśniejsze i bardziej przyjazne, ponieważ jak chcę, żeby było bardziej mroczne, to sobie to zostawiam, ponieważ wtedy jest większa winieta. No i ale w tym przypadku ja chcę, żeby to było takie zdjęcie bardziej żywe, bardziej kolorowe.
Więc zastosujemy sobie korekcję obiektywu. Tutaj w efektach zazwyczaj właśnie daję lekką winietę, jeżeli chcę mieć bardziej przyjazne zdjęcie. Jeżeli chcę mieć bardziej ponure, to daję winietę na poziomie jakieś dwadzieścia nawet, żeby jakoś dodać takiego mroku. Tutaj damy sobie po prostu na minus pięć, to powinna być dobra wartość. Ziarno kiedyś dawałem na dwadzieścia, jednakże kiedyś chciałem, aby to był po prostu efekt artystyczny, żeby było to ziarno. Jednakże nie było ono aż tak widoczne, a jeżeli ktoś by przybliżał nasze zdjęcie, no to wyglądałoby trochę tak, jakby to było takie nie, niespecjalnie, że to jest, że to ziarno nie było po prostu tam specjalnie umieszczone, więc zrezygnowałem tego, wolę, aby zdjęcie było czyste, bez żadnych takich mm, niepożądanych efektów, że tak to ujmę. No i teraz y, ostatni etap to jest światła. Tutaj się trochę też bawię, to jest taki, powiedzmy, że color grading trochę, jeden z elementów color gradingu w filmie. Mm, także my tutaj światło zazwyczaj daję sobie na jakiś pomarańcz i daję nasycenie na jakieś dwadzieścia i cienie więcej zmieniają moim zdaniem, przynajmniej ja to tak zauważyłem, i cienie możemy dać na jakieś pięć. Jakaś tam różnica jest, zdjęcie naprawdę ładnie wygląda i to już w sumie wszystko. Tutaj jest ładna ostrość na mojego grzybka. Zdjęcie naprawdę fajne, także my już je sobie zostawimy, a teraz przechodzimy do zdjęcia drugiego. Drugim zdjęciem jest zdjęcie zupełnie inne. Jest zrobione w nocy oraz powiedzmy, że w mieście. Jest to zdjęcie z długim, z długim czasem naświetlania migawki, standardowym efektem bardzo oklepanym z, ze światłami samochodu. Jednak moim zdaniem zdjęcie jest to naprawdę ładne, bardzo estetyczne, ma fajne takie smugi światła w la- na lampach. Naprawdę mi się to zdjęcie podoba. Było ono robione na przysłonie f dwadzieścia dwa, więc wszystko tutaj powinno być ostre. No, czas naświetlania to trzydzieści sekund, więc naprawdę bardzo fajny wynik. Najdłuższy jaki się dało. Także ja tutaj najbardziej się pobawię trochę podbiciem tej wyrazistości, na czym mi najbardziej zależy praktycznie na każdym zdjęciu, a także na zmienieniu balansu bieli, ponieważ jest trochę to zdjęcie po prostu za, zbyt żółte. Tutaj mógłbym niby ten balans bieli dać od razu na dwa tysiące, jednakże tutaj już zdjęcie jest trochę już zbyt niebieskie już. Światła samochodów tutaj są niebieskie, chociaż to ładnie wygląda, jednakże to jest trochę mniej estetyczne, to jest mniej estetyczne. Wolę jednak troszeczkę to podbić i dać na bardziej naturalne barwy. Na dwa tysiące czterysta powinno być wręcz idealnie, bo tutaj jest niestety niebieski. No nic na to nie poradzę, ponieważ tu są In, inna barwa żarówek, tu jest inna barwa żarówek i to niestety się tak miesza ze sobą. No na to nic nie poradzimy, jednakże już ten efekt z balansem bieli jest trochę ustabilizowany. My sobie trochę podbijemy ekspozycji, kontrast na, jaki, na poziom piętnaście powiedzmy. Światła możemy leciutko podbić. Cienie możemy w sumie dać na setkę albo na takie bardzo wysokie wartości. Białe na jakieś dziesięć, czarne standardowo na minus pięć, tutaj na piętnaście, a tutaj na pięć. Przechodzimy do krzywych od razu, czyli bardzo ważnego etapu. Robimy praktycznie to samo, tylko no, trzeba się z tym pilnować, żeby to wyglądało w miarę, w miarę okej. No i naprawdę już widać różnicę. W praktycznie parę minut zrobiliśmy dużą różnicę w zdjęciu. Ta S K jest w porządku, jakoś nie jest to zbyt takie mocne to zdjęcie. Można je troszeczkę tak zmniejszyć. No i naprawdę to moim zdaniem fajnie wygląda. Teraz się tylko pobawimy trochę barwami i powinno być w porządku. Tutaj barwy zmieniłem sobie po prostu na minus dwadzieścia pięć standardowo. Nasycenie raczej nie będę zmieniał, może iluminację sobie trochę podbiję na zielonym i w sumie to wszystko, jeżeli chodzi o barwy, ponieważ są one tak nawet po prostu poprawne. Mógłbym niby ten niebieski usunąć, jednakże no to wygląda bardzo moim zdaniem tak nienaturalnie, jednak ten niebieski jest w porządku. Można trochę zmienić tą saturację, można na powiedzmy minus dwadzieścia pięć to trochę zniweluje, jednak wciąż jest to w miarę naturalne. No i przechodzimy sobie do korekcji obiektywu. Tutaj w sumie dużej różnicy nie widzę, jednak możemy sobie dodać. Aberrację chromatyczną możemy usunąć i efekty na winietę powiedzmy minus piętnaście powinno być w porządku. Korekcja obiektywu, tutaj już było, teraz światła, ja bym dał właśnie trochę na bardziej niebieskie, tak, niebieskie tutaj bardziej pasują moim zdaniem, na dwadzieścia saturację, nasycenie, cienie, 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 to ja bym cienie by, dałbym też właśnie coś na niebieski, żeby te odcienie niebieskiego występowały i naprawdę to zdjęcie wygląda naprawdę fajnie. Tak wyglądało przed, bardzo, bardzo ciepłe barwy, no, no nieładne, tam z tyłu ładne, białe światło, jednak z przodu niestety strasznie ciepłe barwy, ciepłe, ciepłe kolory. No nie podobało mi się to aż tak, więc sobie to zmieniliśmy i naprawdę zdjęcie wygląda fajnie, po prostu fajnie. A więc my już przechodzimy do trzeciego i ostatniego zdjęcia na dzisiaj. Jest to bardzo proste zdjęcie takiego drzewa na takiej, na tyle takiej polany, pustej przestrzeni i naprawdę to zdjęcie jest takie bardzo proste, klasyczne, jednak naprawdę ładne i możemy dużo z tego zdjęcia wyciągnąć. Teoretycznie to zdjęcie mógłbym robić w Lightroomie, z tego względu, że niebo mógłbym dać bardziej takie wyraziste, czyli dać taką, taką, taki gradient powiedzmy, a to też sobie rozjaśnić i to wszystko by było ładne. Jednakże dzisiaj ja obrabiam w większości przypadków w Photoshopie, z racji tej, że od razu mam dostęp do jakichś efektów, które mogę nałożyć. Czasem Czasem obrabiam zdjęcia w Lightroomie, jeżeli chcę mieć jakąś serię zdjęć w podobnym klimacie i nie chcę, nie chcę obrabiać drugi raz to samo. Ponieważ tutaj ja przynajmniej nie znalazłem takiego, takiej opcji, że mógłbym skopiować takie ustawienia na inny, inne zdjęcie. Przynajmniej ja nie zauważyłem czegoś takiego, że można tak zrobić. Także tutaj musimy dodać wyrazistości przede wszystkim, no standardowo tutaj mm, ekspozycję, wiadomo, kontrast, światła. Tutaj światło damy sobie na najniższy poziom, cienie damy na wyższy, na jakieś pięćdziesiąt, białe na piętnaście, czarne na minus pięć, tutaj na piętnaście i saturację na jakieś dziesięć nawet ja bym dał, na może siedem i pół. Teraz przechodzimy do krzywych, standardowo sobie tutaj zrobimy taką eskę. To już w mojej obróbce jest klasyk i od razu, robiąc coś takiego, od razu moje zdjęcie jest bardziej wyraziste, moim zdaniem po prostu lepiej to wygląda. Teraz pobawimy się trochę kolorami. Ja tutaj zielony dałbym na minus dwadzieścia pięć, żeby to się ładniej komponowało. Żółty możemy na luminację trochę podbić, tak samo zielony. Naprawdę już to fajnie wygląda. I teraz tak, nasycenie sobie damy niebieskiego. Wygląda to trochę nienaturalnie, ale jakbyśmy dali to na powiedzmy pięćdziesiąt, to już jest o wiele jakoś tak lepiej. I już widać różnicę. To jest zdjęcie takie bardzo płaskie, a tutaj jest już bardziej wyraziste. Niebo jest bardziej widoczne, te chmury, te końcówki chmury jest naprawdę, naprawdę to fajnie wygląda i ciekawie. Mm, zaraz zajmiemy się o tą winietą na dole, ponieważ ona mi się totalnie nie podoba, ale chyba mam teorię, co może to naprawić, więc zaraz do tego przejdziemy. Tutaj zazwyczaj jak mamy niebo w zdjęciu, to ja sobie zmieniam niebieski na trochę taki aqua, nie wiem, moim zdaniem to po prostu lepiej wygląda. I teraz korekcja obiektywu, usuń aberrację i teraz sto. Tak myślałem właśnie, chcę, żeby to zdjęcie było bardziej łagodne, bardziej przyjazne, więc ta winieta na dole mi się totalnie nie przyda, jest dla mnie zbędna, więc idealnie, że ta winieta będzie usunięta. Tylko że tutaj ten niebieski będzie mniej widoczny, zauważyłem, niestety, ale może sobie to podbijemy po prostu saturacją. No nie za bardzo, ale zawsze coś. Tutaj nie mamy tej winiety słabej, więc jest naprawdę przyzwoicie. Efekty, no to właśnie winiety to ja tutaj praktycznie nie dam. Tutaj winieta jest dla mnie po prostu zbędna. Teraz światła, mm, tutaj światło może damy sobie trochę na niebieski, żeby podbić to niebo. Bardzo mi na tym zależy, aby to niebo było takie podbite. To sobie to damy na dwadzieścia, może bardziej takie barwy. O, naprawdę fajnie. Yy, na dwieście, <laughs> tak idealnie. Yy, I cienie możemy dać troszeczkę bardziej czerwone. Czerwone, pomarańczowe powinno być fajnie. O.
Tak wyglądało zdjęcie przed, tak wygląda po. Jest różnica moim zdaniem, jest naprawdę ładne to zdjęcie. Naprawdę mi się podoba. Niebo troszeczkę bardziej daliśmy saturacyjnie, wyższe nasycenie jest po prostu i naprawdę mi się to zdjęcie podoba, jest naprawdę fajne. Ok, a więc jakby my obrobiliśmy już to zdjęcie, jednakże jeszcze jednym ważnym elementem obróbki zdjęć jest jego kadrowanie. Kadrowanie jest o tyle ważne, ponieważ pomaga nam w tym, aby nasz widz, osoba, która ogląda nasze zdjęcia, skupiała uwagę na rzeczy, na które chcemy, aby skupiała uwagę głównie. Są takie dwa, dwie najważniejsze zasady kadrowania. Przejdziemy sobie tutaj teraz do tego i jak klikniemy kadrowanie w Photoshopie, to ukazują nam się powiedzmy, że pięć punktów, najważniejszych punktów. Są to cztery punkty, które, przeci- które są przecięciem dziewięciu prostokątów yy, dzielących po prostu zdjęcie. Te cztery punkty są to tak zwane złote punkty, tak to można nazwać. Po co one są? Te złote punkty dają nam taki efekt, że one najbardziej skupiają uwagę osoby, która ogląda zdjęcie. Te właśnie punkty najbardziej zwracają na siebie uwagę i też piątym, bardzo naturalnym dla nas punktem jest środek. Jest punkt środka, który też jest niezwykle istotny i jeżeli nie kadrujemy według tych punktów, to chociaż kadrujmy według punktu środka. Co ja chcę, żeby było na środku? Nasz grzybek. No i ten grzybek jest na środku, idealnie w centrum, skupia się od razu na niego uwagę. Tutaj elementy nie są jakieś takie mm, ważne w tych punktach złotych, tutaj może ten listek jedynie, więc w tym zdjęciu akurat postawiłem na, yy, na środek po prostu. I w większości zdjęć stawiam na środek, czasem właśnie stosuję zasadę tych złotych, złotych środków, złotych punktów. Ok, a więc kadrowanie tutaj jest gotowe. W tym zdjęciu ja dużo czasu nie poświęcam na kadrowanie. Staram się, aby robiąc już zdjęcie, to kadrowanie było naprawdę poprawne. Chciałbym bardziej, aby o ten pierwszy plan był w kadrowaniu, był w środku, żeby on pasował, więc wydaje mi się, że tutaj ja bym po prostu dał środek tego pasa. Tak by było najlepiej moim zdaniem, ponieważ jeżeli dam środek na to, no to to, to nie będzie się zgrywać ze sobą. To jest pierwszy plan, na który najbardziej moim zdaniem się zwraca uwagę. Tutaj jest ładnie przykadrowane, tutaj elementy nawet geometryczne idealnie ze sobą tutaj pasują. Bardzo fajnie, tutaj jest idealnie pas na środku, tutaj w centrum mamy y, ogólnie ten pas ruchu, y, te światła samochodów. Naprawdę fajnie, szybko wykadrowane zdjęcie, już mi się podoba. Niestety, ale nic na to nie poradzę, ale trochę wydają się krzywe te lampy, ale już nad tym nie będziemy kombinować. No i trzecim, ostatnim zdjęciem także jest kadrowanie na środek. To od razu już wiedziałem, że to zdjęcie ma być w środku i tak już ma być. To zdjęcie, to drzewo od razu już jest na środku, jakby no Ja robiąc to zdjęcie od razu wiedziałem, że tak to będzie wyglądać i tak zostało. No, idealnie na środku zdjęcie, idealnie wykadrowane drzewo. Tutaj nie mam nic w sumie do roboty. Nie wiem, może jeszcze w ten sposób jakoś bym to wykadrował. No, zdjęcie naprawdę ładne. Obrobiłem tylko trzy zdjęcia, jednakże wydaje mi się, że pokazałem, pokazując akurat te, mogłem jakoś zobrazować różne sytuacje, w jakich robimy zdjęcia. Najlepiej dążyć do takiej naturalności. Człowiek bardziej zazwyczaj lubi kolory bardziej ciepłe, więc jeżeli nie macie zamysłu na zdjęcie, to zazwyczaj dążcie do tego, aby kolory były naturalne i ciepłe, mniej więcej. Jeżeli chcecie jednak mieć bardziej zdjęcie mroczne, takie ciemniejsze, to radzę Wam pójść w saturację, w saturację, w balans bieli bardziej temperaturę takie zimne, poniżej pięciu i pół tysiąca kelwinów. Warto zaznaczyć, że te zdjęcia robiłem w rawach. Wszystkie zdjęcia, jakie robię już od roku, robię tylko i wyłącznie w rawach. Rozumiem osoby, które robią w J P G-ach, zwłaszcza jeżeli zależy im na czasie, nie zależy im na obróbce. Jednak u mnie priorytetem są rawy. Gdyby nie rawy, dziewięćdziesiąt procent moich zdjęć byłaby do kosza, ponieważ większość moich zdjęć, jakie ja robię, to jest seryjnie, y, kilkanaście zdjęć nawet tego samego punktu, tego samego miejsca, tej samej postaci robię. Żebym miał więcej rzeczy do wyboru, coś takiego. Też jak widzę to zdjęcie tak pierwotnie, bez żadnej obróbki, naturalne, to ja nie, nie widzę go jako takie niesamowite, jako, jako takie wow, ale mam świadomość tego, że siądę sobie tutaj i będę mógł naprawdę zadziałać z tym zdjęciem bardzo dużo, ponieważ wiem, że mam ten, ra-, ten raw, nigdy go nie zmieniam, praktycznie, no nigdy nie robię w J P G-ach, kiedyś robiłem, ale to starym aparatem, teraz tylko w rawach robię i od razu wiem, że nawet jak zdjęcie jest zbyt ciepłe, zbyt zimne, to ja wiem, że ja to mogę po prostu poprawić i nie ma z tym żadnego problemu. Także ja mam po prostu z tyłu głowy taką świadomość, że, że mogę to obrobić i że to zdjęcie jeszcze może być genialne. Także dlatego dla mnie obróbka zdjęć jest niezwykle istotnym elementem całego procesu końcowego. To jest naprawdę ważny element dla mnie. Ja nie jestem też profesjonalnym fotografem, dlatego te, to jak ja obrabiam nie, mo-, nie, nie musi być po prostu bardzo poprawne. Wręcz czasem popełniam jakieś kluczowe błędy, jednakże ja się tutaj skupiam na tym, jaki jest efekt końcowy i czy ten efekt końcowy mi się podoba, bo chyba to jest najważniejsze, aby nam podobały się nasze zdjęcia. Także ja tutaj nie mówię, że moja metoda obrabiania zdjęć jest idealna albo w ogóle dobra, tylko ja chciałem wam pokazać, jak ja to robię i może wam to przypadnie do gustu i może się czymś zainspirujecie, mam taką nadzieję. A tymczasem ja już się z wami żegnam. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. W przyszłości, w niedalekiej przyszłości pojawi się druga część tego filmu, o klonowaniu postaci, a mianowicie o kilku tych samych postaciach umieszczonych w jednym kadrze na jednym zdjęciu. Przedstawię to dokładniej właśnie w następnym filmie, więc wyczekujcie i dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Te trzy rzeczy przybliżą Was do sukcesu. Zajrzyjcie na mojego Instagrama, Mikulski Insta, a tymczasem ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Just as bad as you, just as bad as you.
And sometimes
Crazy, right?